O końcu. Okej. Siemanko widzowie. Dzisiaj będziemy grać z godzinę Pressure. Nie wiem, ile jest osób. Będziemy grać z jedną godzinę. Będziemy starać się przejść całą grę. Jeśli postaram się przejść. Okej, myślę, że udam się do mapy. Będziemy czekać. Czy mam polski język ustawiony? Tak mam. Nic nie chcę kupować.
Stand back from the hatch.
Okej.
Dlaczego nie mogę? Okej, nie mogę już. Nie wiem, jest ten pet. Fajnie. Miałem tego Game Passa, pet zniknął mi. Okej. Dzisiaj pisałem, że sobie speedrun. Pierwsza gierka. Mamy już kartę. No to czas przechodzi na 115 drzwi. Nie obiecuję wam i nie mam komentarzy osłuczonych. To jest mój pierwszy stream, który odpaliłem w moim życiu. Kiedy spałem streama, no nie działał. Bo tam nikt nie był. Jedno z drzwi. Nie wiem. Zginę, to zobaczę, do spisał na czacie. Przejdziemy już. O. Nic nie widać. Fajnie. Mogłem kupić latarkę. O. Okej. Okej. Będzie boss. Spotkamy. Albo jakąś inną gierkę. Nie wiem, ile to osób ogląda. Okej. Nie wiem, nie tu są drzwi. O. Czekam, do będzie ktoś lecieć. Mi się wydaje, nie. Spotkaliśmy nikogo. Może jak z Doorsów. Mniejsze grafiki, żeby trochę to lepiej wyglądało. Nie jest samo jak wygląda grafika, to nie było lagów. Chyba nie zginąłem, bo mi było strasznie zaczęło lagować. Gdzie jest karta? Ja nie wiem. Jestem ślepy. O nie, szafa. To się słamy.
Okej. Już pierwszy potwór był. Będziemy iść. Mam nadzieję, to spotkamy latarkę. Chcemy coś widzieć. Jakoś ja nie wiem, jak ja nic nie widzę, to wy ogólnie jak jest ciemno. Ja widzę chociaż coś, aby nic. Okej. Tak. To mój pierwszy stream. To bardzo jestem słaby. I kto? Siema, gościu. Nie widzieliśmy paru drzwi temu. Jakieś 3 minuty temu. Okej, dzisiaj będziemy grać 1 godzinę Pressure. Dok mogę to z jakimiś widzami. Tylko wyślę ссылkę na mój serwer. A też sam nie wiem. Mam nadzieję, że nie będzie tego ryby, to musimy uciekać, jakiś parkour. Ten mini boss. 75. drzwi. 15 drzwi zbliżyliśmy. O, tutaj robimy. I tu nam się trafi coś. O. Nie. Fajnie tu macie, szafka na P. Czy też są jakie są dobre drzwi? Wiem tylko jeden sposób. Już wiem. Chyba nie speedrun robimy. Zapomniałem. Robimy speedrun. Ja sobie co ja gadam. Okej. Mam zaraz taki cichy głos. Nie mnie osób mnie też ogląda. I się postaram się przejść. Żeby nie nagrywać 150 tydzień. Tak spróbuję przejść Pressure. Nie wiem, co tą grę. Chyba to się nagra. Nie wiem, dlaczego chcę przejść. Tam są dobre drzwi. Okej.
Hasło musimy znaleźć. Hasło, hasło. Jakie hasło? Albo kartę, albo nic nie ma. O, bateryjka. Karta, karta. Okej, już idziemy. Normalnie. Latarki nie mamy nic. Tylko jedną baterię, teraz mamy tego peta, który kupiłem. Bardzo fajnie. A jak widzą się spodobał no, ten nowy odcinek o tej gry. O, chcecie mam więcej, nie wiem. Jak więcej będę nagrywać, gdy wyjdzie nowy update, to nagram. Powiem tak. Bo tam teraz jest mało kontentu. What the fuck? Teraz popatrzę czat. Aha, daj imba просто. Okej, nie tamte drzwi. Siema, Andrew. Nie wiem, kto to będę obejrzeć. Nie wiem, kto będzie to się chciał obejrzeć. Nie pójdą kogoś innego oglądać. Bo content będą jedną muszą stream oglądać. Fajnie, fajnie.
Jest jakoś samotnie. Siemanko wieczór, dziś będziemy grać Pressure na odcinku, nagrałem live'a. Kiedy skończy ten się odcinek, to kiedy ustawię ten odcinek, to już nie będzie tego live'a. Jestem na live sam, chociaż smok. Dzisiaj robimy speedrun. Z wami nikt się ze mną się nie powita, bo mówię, jestem sam. Nie wiem, co mi gadać. Będziecie oglądać odcinek bez gadania. A jednak będę gadać. O, siema Angel. O. A jeszcze napiszcie w komentarzach, jak mój content. Nagrywać odcinki co 10 dni. Fuck.
I'm glad to see that Urban Shade is only sending their best and brightest.
No to się spodziewało.
What were you doing? Were you trying to catch the bullets or
Wam się żegnam na streamie, na live, bo lepiej mi być wideo, chcę nagrywać streamy. Ten stream się nie pojawi komu i wam się żegnam i nara. To nie jest nasz Zakończ streama.